Witajcie w kolejnym odcinku Galerii Podróży. Dziś przygotowaliśmy dla Was wyjątkowe zestawienie, nasze top pięć miejsc na Malcie. Wyspa ta, choć niewielka, kryje w sobie niesamowite skarby, które zachwycają zarówno miłośników historii, jak i tych, którzy szukają pięknych widoków i spokojnych miejsc na relaks. Gotowi na podróż? Zaczynamy! Na szczycie naszego zestawienia znajduje się Mdina. Pałac Vilhena to doskonały przykład barokowej architektury z pięknymi zdobieniami i harmonią proporcji, która odzwierciedla estetykę tego okresu. Pierwotnie był to pałac wielkiego mistrza zakonu Joannitów. Historia Mdiny jest fascynującą opowieścią o kolejnych cywilizacjach, które pozostawiły swój ślad na tej malowniczej wyspie. Zanim Fenicjanie założyli tutaj miasto, na terenie Malty istniały już osady neolityczne. Fenicjanie, znani ze swoich umiejętności żeglarskich i handlowych, dostrzegli potencjał Mdiny jako idealnej lokalizacji obronnej. Nazwali miasto Malet, co oznacza schronienie, i rzeczywiście wysokie mury Mdiny zapewniły ochronę przed licznymi najazdami. Mdina jest nazywana miastem ciszy, ponieważ jej mieszkańcy cenią sobie spokój i starają się zachować wyjątkowy charakter tego miejsca. Drugim z najważniejszych zabytków Mdiny jest katedra Świętego Pawła. Według tradycji to właśnie tutaj apostoł Paweł spotkał rzymskiego gubernatora Malty po rozbiciu się jego statku na wyspie. Katedra jest prawdziwym arcydziełem barokowej architektury. Mdina oferuje również spektakularne widoki na okoliczne tereny. Spacerując po murach miasta, możemy podziwiać malownicze krajobrazy Malty, a przy sprzyjającej pogodzie nawet błękitne wody Morza Śródziemnego. Cisza, którą tutaj znajdziemy, jest odzwierciedleniem wielowiekowej tradycji życia w harmonii z otaczającą przyrodą. Mdina położona jest na wzgórzu, co sprawia, że jej potężne mury otaczają miasto, są widoczne z daleka i stanowią wyjątkowy punkt orientacyjny na wyspie. Mdina, dawniej znana jako Melita, została założona przez Fenicjan około tysiąc lat przed naszą erą. Jej strategiczne położenie na wzgórzu uczyniło ją jednym z najważniejszych ośrodków na Malcie. Z czasem miasto stało się stolicą wyspy i było zamieszkane przez arystokrację oraz rycerzy zakonu maltańskiego. Mdina to miasto pełne tajemnic. Wąskie brukowane uliczki prowadzą nas przez labirynt architektury gotyckiej i barokowej. Miasto to przez wieki było siedzibą arystokracji maltańskiej, a dzisiaj stanowi żywy pomnik historii.
Wchodząc przez główną bramę Mdiny, od razu przenosimy się w czasie do epoki, w której zakon Joannitów rządził Maltą. Miasto pełne jest zabytków, pałaców i rezydencji, które niegdyś należały do najważniejszych maltańskich rodów arystokratycznych. Na drugim miejscu naszej listy znajduje się Rotunda w Moście, znana również jako Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to jeden z najbardziej imponujących i znaczących kościołów na Malcie, a także jeden z najważniejszych symboli architektonicznych wyspy. Co ciekawe, Rotunda w Moście posiada trzecią co do wielkości kopułę na świecie, ustępując jedynie Bazylice Świętego Piotra w Watykanie i Katedrze Świętego Pawła w Londynie. Jej monumentalna kopuła dominuje nad panoramą Mosty i przyciąga uwagę każdego, kto zbliża się do miasta. Budowa tej monumentalnej świątyni rozpoczęła się w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku i trwała niemal trzydzieści lat. Projekt rotundy został zainspirowany słynnym rzymskim Panteonem, co widać w jej symetrycznym, klasycznym układzie oraz wspaniałej kopule. Głównym architektem kościoła był miejscowy duchowny Giorgio Jonet de Vassé, który mimo braku formalnego wykształcenia w architekturze stworzył jeden z najbardziej zachwycających budynków sakralnych na Malcie. Wnętrze rotundy jest równie imponujące jak jej zewnętrzna fasada. Głównym elementem, który przyciąga wzrok każdego, kto wchodzi do środka, jest gigantyczna kopuła o średnicy trzydzieści siedem metrów, która wydaje się niemal unosić nad przestrzenią. Kopuła ta została zbudowana bez użycia rusztowań, co stanowiło prawdziwe inżynieryjne osiągnięcie tamtych czasów. Gdy spojrzycie w górę, zobaczycie delikatne zdobione wnętrze kopuły, które rozświetla przestrzeń kościoła neutralnym światłem wpadającym przez otwory w kopule. Wnętrze kościoła ozdobione jest bogatymi freskami i sztukateriami. Ołtarz główny otoczony licznymi kaplicami bocznymi jest centralnym punktem świątyni i przyciąga uwagę bogactwem detali. Zwróćcie uwagę na barwne witraże, które zdobią okna.
Jednak rotunda w Moście znana jest nie tylko z imponującej architektury. Podczas drugiej wojny światowej dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rotunda stała się miejscem cudownego wydarzenia, które przeszło do historii Malty. Podczas niemieckiego nalotu na wyspę bomba o wadze ponad dwieście kilogramów przebiła kopułę świątyni i wpadła do wnętrza, gdzie w tym czasie modliło się ponad trzysta osób. Niewiarygodnym zrządzeniem losu bomba nie wybuchła, co zostało uznane za cud i znak boskiej opatrzności. Replika tej bomby jest dziś wystawiona w bocznej kaplicy rotundy jako przypomnienie tego niezwykłego wydarzenia i każdy może ją zobaczyć.
Witamy w Moście, mieście rotundy. Mosta usytuowana jest w centrum Malty. Mała w liczbie ludności i wielkości, ale z bogatą historią wioska Casal Mustagreb jest dzisiaj jednym z najważniejszych miast na Wyspach Maltańskich. Mosta liczy sobie dzisiaj ponad dwadzieścia tysięcy mieszkańców i liczba ta nadal wzrasta. Największym klejnotem bogatego dziedzictwa Mosty jest jej kościół parafialny pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Rotunda. Stoją Państwo pośrodku rotundy kościoła parafialnego Mosty. Budynek, w którym się znajdujemy, jest trzecim kościołem w tym miejscu. Mosta otrzymała nowego proboszcza w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Don Felice Calleja był dynamiczną osobą. Nawet w podeszłym wieku nie przestawał marzyć. Liczba mieszkańców Mosty ciągle rosła i chciał on zbudować dla nich nowy kościół. Don Felice Calleja nigdy nie zapomniał swojej pierwszej mszy jako nowo wyświęcony kapłan, odprawianej w Panteonie w Rzymie. Chciał on teraz zbudować Panteon w swoim kościele parafialnym. Znalazł on w tym celu architekta wizjonera Giorgio de Giornet Vasé, który był entuzjastycznie nastawiony do tego pomysłu. W obliczu wielu przeciwności losu, a także wątpliwości co do projektu kopuły oraz braku funduszy na gigantyczną konstrukcję, pierwszy kamień położono dopiero trzydziestego maja tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku, a budowę kontynuowano do tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Don Felice jednakże nie miał możliwości, by zobaczyć swoją świątynię ukończoną, gdyż zmarł w lutym tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Większość prac konstrukcyjnych była wykonywana pod kierunkiem mistrza masona Angelo Gatta.
Ta gigantyczna konstrukcja ma średnicę pięćdziesiąt pięć i dwa dziesiąte metra na zewnątrz i trzydzieści dziewięć i sześć dziesiątych metra wewnątrz. Fasada z dwoma wieżami kościelnymi skierowana jest na południe i ma portyk z sześcioma kolumnami zaprojektowanymi w stylu jońskim.
Jeśli planujecie odwiedzić Maltę, Rotunda w Moście to punkt obowiązkowy na mapie. Na trzecim miejscu naszej listy znajduje się stolica Malty, Valletta. To miasto to prawdziwa perła architektury, historii i kultury. Założona w szesnastym wieku przez Zakon Joannitów, Valletta jest jednym z najlepiej zachowanych przykładów miasta renesansowego na świecie. Co więcej, cała Valletta została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Choć jest to jedna z najmniejszych stolic w Europie, to jednak kryje w sobie więcej zabytków i historycznych skarbów, niż można by się spodziewać. Valletta często jest określana muzeum na świeżym powietrzu. Ta zwana także miastem fortecą została zbudowana na półwyspie otoczonym z trzech stron wodą, co zapewniało jej doskonałą ochronę przed najeźdźcami. Już sam układ miasta z prostymi, przecinającymi się pod kątem prostym ulicami odzwierciedla nowoczesne myślenie urbanistyczne, które miało na celu maksymalną efektywność obronną. Spacerując po tych wąskich, brukowanych uliczkach, można podziwiać tradycyjne maltańskie balkony, tak zwane galerias, które nadają miastu niepowtarzalny charakter. Jednym z najważniejszych budynków w Valletcie jest Pałac Wielkiego Mistrza, który przez stulecia pełnił funkcję siedziby władzy zakonu Joannitów. Dziś pałac pełni rolę siedziby prezydenta Malty i parlamentu, ale jego wnętrza są dostępne do zwiedzania. W pałacu można podziwiać liczne sale reprezentacyjne, bogato zdobione gobelinami i dziełami sztuki, a także unikalną kolekcję zbroi i broni. Po dniu pełnym zwiedzania zabytków i odkrywania historycznych skarbów, Valletta oferuje również mnóstwo atrakcji kulturalnych i kulinarnych. Ulice miasta tętnią życiem, a liczba restauracji, kawiarni i barów sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Warto spróbować tradycyjnych maltańskich potraw, takich jak pastizzi, czyli ciastek nadziewanych serem lub groszkiem, czy lampuki, ryby łowionej w lokalnych wodach. Marsaxlokk, urocza wioska rybacka na południu Malty, zajmuje czwarte miejsce na naszej liście. To wyjątkowe miejsce, które zachowało swój tradycyjny, spokojny charakter. Port Marsaxlokk słynie z charakterystycznych kolorowych łodzi rybackich zwanych luzzu, które są jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Malty. To ręczne malowane łodzie ozdobione są motywami w jaskrawych barwach: błękity, żółcie, czerwienie i mają na dziobach słynne oko Ozyrysa. Oko to nawiązujące do starożytnych wierzeń ma chronić rybaków przed niebezpieczeństwami morza. Spacer wzdłuż nabrzeża Marsaxlokk to idealna okazja, aby odpocząć i delektować się widokiem na spokojną zatokę.
W pobliżu znajdują się także piękne plaże, które są mniej zatłoczone niż te na północy wyspy, co sprawia, że Marsaxlokk jest doskonałym miejscem na relaks z dala od tłumów. Spacerując wzdłuż brzegu, można odkrywać małe zatoczki i plaże idealne do kąpieli lub pikniku. Większość ryb, które trafiają na stoły maltańskich restauracji, pochodzi właśnie stąd. Codzienny rytm życia Marsaxlokk toczy się wokół połowów i handlu rybami. Mimo rosnącej popularności wśród turystów, wioska pozostaje głównie osadą rybacką. Marsaxlokk słynie także z targu rybnego, który odbywa się każdej niedzieli rano. W trakcie targu można zobaczyć szeroki wybór ryb, od tuńczyków przez dorady aż po małe lokalne gatunki. Stragany są pełne ryb z porannych połowów. To tutaj można spróbować tradycyjnych maltańskich przysmaków lub zaopatrzyć się w składniki do przygotowania własnych potraw z owoców morza. Podczas niedzielnego targu nie brakuje również innych lokalnych produktów. Oliwki, ser, chleb, tira oraz świeże warzywa i owoce. Marsaxlokk to także raj dla smakoszy. Wzdłuż nabrzeża znajduje się wiele restauracji serwujących świeże owoce morza, które trafiają na talerze prosto z morza. Wśród dań, które szczególnie warto spróbować, są lampuki, ryby łowione jesienią, często serwowane w formie smażonej lub pieczonej z sosem pomidorowym i oliwkami. Kolejnym popularnym daniem jest aljotta, tradycyjna maltańska zupa rybna, przygotowana na bazie bulionu z ryb z dodatkiem czosnku, cebuli, pomidorów i ryżu.
Na piątym miejscu naszej listy znalazły się ogrody San Anton, położone w miejscowości Attard w centralnej części Malty. To nie tylko jedne z najpiękniejszych ogrodów na wyspie, ale także jedne z najstarszych o bogatej historii sięgającej początków siedemnastego wieku. Ogrody te zostały założone w tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku przez wielkiego mistrza zakonu Joannitów, jako część jego letniej rezydencji pałacu San Anton, który dziś jest oficjalną rezydencją prezydenta Malty. San Anton Gardens został pierwotnie zaprojektowany jako prywatne ogrody pałacu San Anton, który przez wieki pełnił funkcję letniej rezydencji wielkich mistrzów zakonu Joannitów. W osiemnastym wieku ogrody zaczęły być stopniowo otwierane dla szerszej publiczności, stając się miejscem rekreacji zarówno dla mieszkańców Malty, jak i zagranicznych gości. Dziś Pałac San Anton jest rezydencją prezydenta Malty, a ogrody są dostępne dla zwiedzających przez cały rok. Pałac sam w sobie jest interesującym przykładem maltańskiej architektury z okresu baroku, otoczonym majestatycznymi ogrodami, które były świadkiem wielu ważnych wydarzeń historycznych na wyspie. Jednym z najbardziej urokliwych elementów ogrodów są malownicze fontanny i stawy, które dodają temu miejscu wyjątkowego charakteru. Spacerując po alejkach, natkniemy się na liczne małe oczka wodne i fontanny, które tworzą spokojną atmosferę sprzyjającą wypoczynkowi. San Anton Gardens słyną z imponującej kolekcji roślinności. Znajduje się tutaj wiele egzotycznych gatunków drzew i kwiatów sprowadzonych z różnych zakątków świata, w tym drzew cytrusowych, oliwek, dębów korkowych, a także rzadkich roślin ozdobnych, takich jak kamelie i bugenwille. Część z tych drzew została posadzona przez zagranicznych dygnitarzy i monarchów podczas ich wizyt na Malcie. Przykładem jest majestatyczny cedr libański, posadzony przez królową Elżbietę drugą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. To była nasza lista top pięć miejsc na Malcie, które naszym zdaniem warto odwiedzić. Każdy z tych miejsc ma swój unikalny charakter. Od tętniącej życiem Valletty, przez spokojne ogrody San Anton, aż po tajemniczą Mdinę. Malta to wyspa pełna kontrastów, która potrafi zachwycić każdego podróżnika. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej podróży. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków pełnych inspiracji i przygód.